Oferujemy Państwu na sprzedaż trzypokojowe mieszkanie w niskim czteropiętrowym bloku na osiedlu Majowym. Jest przestronne, ma funkcjonalny rozkład pomieszczeń. Mieszkanie jest czyste i zadbane. Składa się z salonu z wyjściem na balkon, dwóch sypialni, widnej kuchni, łazienki, osobnej toalety i dużego korytarza. Kuchnia z oknem jest duża i ustawna. Łazienka wyposażona została w kabinę prysznicową, umywalkę i pralkę. Mieszkanie jest bardzo ciepłe. Czynsz około 520 zł sprawia, że koszty utrzymania są niskie. Ogrzewanie i ciepła woda pochodzą z sieci miejskiej. Do mieszkania przynależy piwnica o powierzchni około 6 m2. W pobliżu bloku są miejsca parkingowe. Będzie zamontowany szlaban zamykający parking tylko dla mieszkańców. Mieszkanie znajduje się na osiedlu Majowym w Szczecinie. W okolicy jest duże centrum handlowe. Są punkty usługowe, szkoła, przedszkole. Bardzo blisko do miejsca wypoczynku i rekreacji do Puszczy Bukowej. Jest bardzo dobry dojazd komunikacją miejską do centrum miasta. Szczególnie polecamy to mieszkanie ze względu na lokalizację oraz rozkład pomieszczeń. Zapraszam na prezentację.